Dzień dobry, nazywam się Ignacy Nowodworski, jesteśmy w pracowni Artpunkt, a w dzisiejszym odcinku Zrób to w domu pokażę, jak wykonać badawczego robota. Na koniec wyposażymy go jeszcze w wyrzutnię, tą wyrzutnię też pokażę, jak zrobić. Na razie pokażę Wam, jak wygląda taki badawczy robot. Ten badawczy robot ma takie zawieszenie, jest to robot kroczący, więc ma takie resorowane zawieszenie na patykach i gumkach, więc może jakby kroczyć, przesuwać swoje nogi, wszystko pracuje. Zaraz pokażę, co jest potrzebne i jak go wykonać. Go ustawię, żeby nam się nie wywrócił. Dobra. Do wykonania tego robota będą potrzebne patyki laryngologiczne, które można kupić w sklepie medycznym. Całą paczkę, 100 sztuk, chyba za 5 czy 6 zł, więc warto się zaopatrzyć w ten materiał. Rurki do napojów papierowe. Do tego zadania będzie potrzebna puszka. Ja mam taką prostokątną puszkę po herbacie. Puszka ma tą zaletę, że jest dosyć sztywna, więc albo puszka, albo sztywne pudełko. W tej jest jeszcze herbata. Potem będę musiał niestety tego robota zdemontować. Nie miałem drugiej pustej puszki, żeby tego robota wykonać. Więc puszka, papierowe kubeczki, taśma klejąca. To jest akurat taśma klejąca izolacyjna. Ona jest dosyć wąska, występuje w różnych kolorach i ma ten plus, że jest dosyć gruba, więc nawet jak ktoś zaczyna swoją przygodę z taśmą klejącą, to łatwo mu będzie znaleźć początek. Nożyczki. Oczywiście przy pracy nożyczkami uważamy na siebie i na innych. Ok. Mój robot wyposażony jest w 4 odnóża. Te 4 odnóża zbudowane są z 3 patyków połączonych dwiema gumkami i papierowej rurki do napojów. Dzięki temu taka noga albo podczas lądowania jest w stanie zamortyzować to lądowanie, czy przemieszczanie się po jakimś terenie, który jest właśnie badany, może przechodzić sprawniej. Korpusem jest puszka. Do tej puszki będą przyczepione 4 takie nogi. Zaraz pokażę, jak taką nogę wykonać. Pierwsze, co robimy, to łączymy papierową rurkę do napojów z patykiem.
Dobrze jest przykleić sobie taśmę najpierw do patyka, a dopiero potem zawijać całość. Wtedy nie trzeba kontrolować trzech elementów naraz, tylko dwa. Tylko rurkę i patyk. Do takiej na patyk nawijamy gumkę. Ja nawinę ją tak, żeby tutaj się 4 razy przełożyło. Nie jest tak ściśle założona, ale też nie jest tak, że zjeżdża. Dokładam patyk powyżej. I to już będzie jeden zawias tej nogi. Drugi doczepię tutaj. Ta noga pracuje w ten sposób, więc wystarczy, że w tym miejscu nałożę gumkę. Ten patyk musi troszeczkę wystawać, żeby ta gumka się nie zsunęła. No dobrze, tak powstają nogi. Ja pokażę teraz, jak tą pracę nad korpusem rozpocząć. Bo najłatwiej jest to zrobić w ten sposób, że właśnie do puszki doczepimy patyki, dlatego nie kończyłem tych nóg wszystkich, bo łatwiej jest ten element mieć najpierw przyklejony do puszki, a dopiero potem na nim budować to ramię, tą nogę. Umieszczam 4 patyki i zawijam je dosyć szeroko taśmą, żeby się nie przesuwały, nie bujały. Mam nadzieję, że tutaj herbata mi się nie wysypie z tej puszki podczas pracy. Układam sobie to wszystko patykami do góry. I tak jak mówiłem, w zasadzie ten patyk, który mamy tutaj na odnóżu, to jest ten patyk, który już jest tutaj. Więc można go tak zamontować. On już sobie będzie pracował.
Montuję trzecią nogę. Konstruuję czwartą. I tym sposobem te cztery nogi już nam tutaj amortyzują tego naszego kroczącego robota. Ten korpus jest przedłużony o takie dwa kubki. Pokażę Wam, jak je zamocować. One też mocowane są taśmą klejącą. Najpierw mocuję tutaj koniec taśmy do puszki, potem zawijam ten kubek. Dobrze jest sobie rozwinąć taki większy kawałek taśmy, tak żeby go móc tutaj przełożyć naokoło i zamontować z drugiej strony również kubek. Obcinam nadmiar taśmy. Jak widzicie, tutaj przy tym jeszcze dokleiłem taki radar, również wykonany z rurki do napojów i z takiego kółka wyciętego z tektury. Może znajdziecie coś innego, co się też nada. Można też takie roboty na przykład ze sobą połączyć w taką jakąś kroczącą stację badawczą albo takiego jakiegoś większego robota. To też jest opcja. Jeżeli macie więcej materiału, to możecie to bardziej rozbudować, ale może nawet skleję je razem.
I dzięki temu mamy robota, który prawie przypomina jakiegoś owada i może się przemieszczać w jakimś nieznanym, bardzo trudnym terenie. Obiecałem zrobienie wyrzutni. Taka wyrzutnia pozwala na wystrzeliwanie na przykład jakichś badawczych sond albo jakichś oświetlających rac. I na trochę wyleciała ta rakieta z kadru, więc no, zasięg może jest około 5 metrów, jest w zupełności wystarczający na domowe warunki. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby nie wystrzeliwać tych rakiet w kierunku innych domowników i zwierząt. Ale jest to na pewno fajna zabawka. Już pokazuję, jak to zrobić. Do wykonania będzie potrzebna rurka do napojów papierowa, którą przecinamy na pół. Gumka, którą przecinamy w jednym miejscu, tak żeby nam się zrobiła taka elastyczna tasiemka. Będzie potem jeszcze potrzebny patyk do szaszłyków. Gumkę przyklejam do końca rurki, tak żeby była mniej więcej przyklejona po przeciwległych stronach tej rurki. Patyk do szaszłyków. Przestawię robota. Patyk do szaszłyków jest potrzebny do tego, żeby był konstrukcją tej rakiety, bo patyk przechodzi przez rurkę, przytrzymujemy go razem z gumką i dzięki temu można tą rakietę, tą racę badawczą wystrzelić. Gdzieś na koniec tego patyka naklejam drugą połowę papierowej rurki. To spowoduje, że ten koniec będzie szerszy i będzie można się bawić bez większego ryzyka. Więc powinno to być sklejone tak, żebyśmy mogli napiąć patyk, napiąć gumkę i całość wystrzelić. Ja przy tej badawczej sondzie zrobiłem jeszcze takie stateczniki z taśmy klejącej. Można to zrobić w ten sposób, że kawałek takiej taśmy przyklejamy, składamy na pół, tak żeby mieć po obu stronach takie listki i potem obcinamy nożyczkami, tak żeby te stateczniki miały trochę ciekawszy kształt. Nadeszła pora próby. Uwaga! Nie za daleko. Spróbuję jeszcze raz tą drugą rakietą. Tym razem wyszło super. Udało mi się nawet złapać tą sondę z powrotem. Więc możecie sobie w ten sposób wykonać taką małą, prostą wyrzutnię, która może współpracować z waszym robotem albo pomagać mu w badawczej pracy. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że robot wygląda zachęcająco i jego kroczące podwozie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnych filmikach.